Krzysiu, dlaczego ludzie tak hejtują nowy singiel Wiśniewskiego Filiżanka? W sumie racja, Beatlesi też śpiewali o pierdołach. Zobaczmy, ile to warta. Pocałunków lekka pianka, słodko pieści suche usta. Moja panna filiżanka, moja panna porcelana. Cała w bieli delikatna, w środku diabeł i kochanka, z wierzchu anioł, żona i matka. Bez ciebie dzień straciłby smak, muzyka rytm, urodę kwiat. Bez ciebie dzień, bez pary bal, miłość bez róż, morze bez fal. Całą drżącą i gorącą znów uniosę ją w swoich rękach. Wie dokładnie, gdzie jej miejsce, gdy odstawiam ją na spodek. Czasem lekko zastępuję jakiś standard, gdy odchodzę.
Ej, wkręciłem się.
Piję kawę, jest cudownie. Świat zatrzymał się na chwilę, gdy tobie...